Cześć kochani, rozpoczynamy drugą połowę maja i to będą naprawdę potężne dwa tygodnie. Jowisz czternastego maja wszedł do znaku Ryb i pomaga nam dostroić się do tych wyższych wibracji, które teraz będą. O tym niesamowitym czasie, w którym Jowisz będzie gościł w znaku Ryb, nagrałam osobne wideo, bo to bardzo ważny czas dla całej ludzkości. Zamieszczę gdzieś tutaj kartę u góry. A teraz idźmy dalej. Mamy nadal potężną Wenus, widoczną cały czas na niebie, która wspiera nas, naszą wewnętrzną harmonię, łącząc w nas pierwiastek ognia i wody, odbudowując w ten sposób żeńską energię w każdym z nas. Saturn z kolei zbliża się do Urana, żeby utworzyć drugą w tym roku kwadraturę, czternastego czerwca. W tej chwili brakuje jakiś stopień z kawałkiem do zerowej kwadratury, ale energia tej konfrontacji wolności z ograniczeniem cały czas towarzyszy nam w tle codziennych wydarzeń. Uran jako indywidualista po prostu chce rozwalić system tu i teraz, nie chce czekać w bierności, nie chce przestrzegać tych starych zasad, chce wprowadzać nowe. Saturn z kolei dwudziestego trzeciego maja wchodzi w retrogradację i będzie sprawdzał, jak to też mu się udało zrobić te wszystkie ograniczenia, ograniczenia wolności społeczeństwa, te wszystkie kontrole, blokady, tworzenie poczucia lęku i zagrożenia. I podczas jego retrogradacji, która będzie miała miejsce od dwudziestego trzeciego maja do jedenastego października, będzie próbował wprowadzać kolejne zasady, kolejne reguły, odgórne kontrole, może wzrosnąć też biurokracja w tym czasie. Oczywiście będzie nakładał na nas ograniczenia, jeżeli nie napotka oporu. No i oczywiście super pełnia, super księżycem, super zaćmieniem. To jakby pełnia na sterydach. Zaćmienie księżyca zawsze kieruje energię bardziej do wewnątrz niż zaćmienie słońca i konfrontuje nas bardziej z naszym ascendentem. Czyli mamy spojrzeć na siebie, na to, jak postrzegamy sami siebie, jak postrzegają nas inni i czy to jest zgodne z tym, jak jest naprawdę. Czy pozwalamy sobie na bycie sobą w relacjach z innymi? Jaki tworzymy wizerunek samych siebie dla innych? I czy tak w ogóle wiemy, kim jesteśmy? Co jest dla nas naprawdę ważne? Jakie wyznajemy wartości dzisiaj? Jakie wartości wyznajemy? Pamiętajmy, że zaćmienie zawsze oznacza jakiś punkt zwrotny w naszym życiu. To bardzo emocjonujący czas.
To zaćmienie księżyca w czasie pełni mówi o kulminacji, o zakończeniu czegoś, żeby wraz z zaćmieniem słońca, które będzie dziesiątego czerwca, zacząć nowy początek. Pamiętajmy, że władcą zaćmienia księżyca jest sam Jowisz, potężny teraz w znaku Ryb, prowadzący nas drogą wyższej świadomości. Namawia nas do wyjścia z tych starych schematów, z których po prostu już wyrośliśmy. To światło pełniowe rozświetli, można powiedzieć, takie zakamarki naszej duszy, do których może nigdy nie zaglądaliśmy. Każde zaćmienie jest pewnego rodzaju resetem. Im więcej zostawisz, tym szybciej i dalej pójdziesz do przodu, bo każde zaćmienie to ogromne przyspieszenie w tych sprawach, na których skupiamy naszą uwagę. Może to pójść do przodu, jeżeli ma szansę wzrostu, albo rozpaść się, jeżeli tej szansy nie posiada. Jowisz jako pan ognistego znaku Strzelca mówi o wolności, o prawdzie, o prawodawstwie, prawie naturalnym, o tym, w co wierzymy, w jaki sposób myślimy. Możemy w tym czasie otrzymać coś w rodzaju olśnienia, innej świadomości stanu rzeczy, postrzegania rzeczywistości z innej perspektywy. To czas, kiedy wielu ludzi może się przebudzić i zrozumieć, co się naprawdę dzieje wokół nas. To może być jakaś wiadomość na przykład, jakiś przebłysk geniuszu, sen z przesłaniem od naszych przodków na przykład, przewodników. To może mieć miejsce już tydzień przed zaćmieniem albo tydzień po. Jeżeli stwierdzisz, że nic spektakularnego nie wydarzyło się w Twoim życiu w tym czasie, to warto dowiedzieć się, kiedy miejsce zaćmienia, czyli pięć stopni Strzelca, będzie aktywować Mars albo Saturn jakimś aspektem, opozycją albo kwadraturą w Twoim horoskopie urodzeniowym. Poza tym pamiętajmy, że efekty zaćmienia będą materializować się w naszym życiu przez następne pół roku, a nawet dziewięć miesięcy. I na pewno nikt z nas nie zostanie pominięty. Opozycją do Jowiszowego Księżyca jest Słońce w znaku Bliźniąt. Władcą Bliźniąt oczywiście jest Merkury, który już trzy dni po pełni wchodzi w retrogradację. Więc będzie tu objawienie jakichś ukrytych informacji, informacji związanych z podróżami, edukacją, handlem, eksportem, importem, prawodawstwem. Oś zaćmienia łączy się również z węzłami księżycowymi. Jowisz w domu, którego łączy się księżyc z węzłem południowym, mówi o tym, od czego mamy odejść, co my, co mamy jakby wyrzucić jak parę zużytych butów, czyli o oczyszczeniu ze starych wierzeń, nieaktualnych przekonań. Wpływa na nasz sposób myślenia i znalezienia sposobu, w jakim możemy wnieść własny wkład w tę kolektywną energię społeczeństwa. To też czas spotkania na swej drodze jakiegoś autorytetu, może nauczyciela, który może Cię wesprzeć, wskazać jakiś kierunek.
abyś mogła dojść do tego, jaka jest naprawdę Twoja prawda. Warto przypomnieć sobie, co działo się w naszym życiu na przykład w dwa tysiące dwudziestym roku w czerwcu albo wcześniej, pod koniec maja dwa tysiące drugiego roku, bo teraz może nam przyjść zmierzyć się z podob-, z podobnymi kwestiami. Natomiast osoby, które urodziły się między dwudziestym drugim a trzydziestym maja lub dwudziestym drugim a trzydziestym listopada, odczują to zaćmienie w sposób naprawdę szczególny. Również te osoby, które mają planety posadowione w horoskopie urodzeniowym między pierwszym a dziewiątym stopniem znaku Strzelca lub Bliźniąt. Warto sprawdzić to w swoim horoskopie urodzeniowym. Podczas zaćmienia mamy również kwadraturę Jowisza do Słońca i Księżyca. Ten aspekt każe nam skonfrontować się z tym, co, co wspieramy energetycznie, w co wierzymy, czy odnaleźliśmy już cel naszego życia. Jeśli tak, to wszystko, co wykreujemy podczas tej pełni, będzie wsparte ogromną ekspansją Jowisza. W znaku Bliźniąt natomiast Wenus z Merkurym tworzą koniunkcję, obdarzając nas taką kreatywną energią naszego intelektu. Zdecydowanie taki aspekt aktywuje nasz umysł. I tu przychodzi Neptun, tworząc kwadraturę z Wenus i Merkurym, mówiąc: weź teraz te wszystkie zgromadzone informacje, ten swój podrasowany intelekt i wejdź w pole swojego serca i poczuj, co jest dobre dla ciebie. Neptun mówi nam, abyśmy połączyli się, połączyli się z naszym wyższym ja i skonfrontowali te wszystkie nasze zgromadzone informacje, przekonania z prawiedzą, z naszą własną wiedzą zgromadzoną przez wszystkie inkarnacje, ale też wiedzą niewyczerpalnej biblioteki samego źródła. Koniecznie w tym czasie znajdź czas na spokój, relaks, medytację. Zwracaj uwagę na sny. Przed pójściem spać wyraź intencję, że chcesz otrzymać przekaz od swoich przodków na przykład. Że jesteś gotowa na taki kontakt, jeżeli oczywiście chcesz go. Twórz intencje dotyczące najlepszej wersji swojego życia. Twórz piękną rzeczywistość dla całej Ziemi. Z każdą twoją dobrą myślą, piękną emocją przybliżasz się do swojej wymarzonej rzeczywistości. Tworzysz po prostu nową ziemię, tu i teraz, bo ona tu i teraz już jest. Tylko my musimy się dostroić do tej częstotliwości, wyższej częstotliwości, tak jak z radiem w samochodzie. Dlatego przebywaj jak najczęściej w poczuciu spokoju, radości, miłości i szacunku dla każdego życia.
Nie trać swojej cennej, cennej energii na karmienie jakichś myślokształtów, które stworzone są z lęku, poczucia zagrożenia albo jakiegoś braku, bo to jest właśnie to, co oddala Cię od Twojej nowej ziemi. Zapytaj siebie, czy to jest moje, czy tak chcę żyć, czy to jest moja prawda? I jestem przekonana, że już po chwili kontemplacji nad tymi kwestiami uśmiechniesz się tylko w duchu i na znak zmaterializowania swojego stanowiska możesz po prostu wyciągnąć dłoń przed siebie i głośno wypowiedzieć prostą komendę. Dotąd, a nie dalej. Takie energie po prostu nie chcę, żeby wchodziły w moje pole. Moja energia należy do mnie. Jestem żywą i suwerenną istotą. Jestem człowiekiem, wielkim twórcą. Więc niech się dzieje zatem wola moja. A zobaczysz i poczujesz od razu, co się stanie wokół ciebie po wypowiedzeniu tych słów. A teraz, kochani, zobaczmy, jak to zaćmienie będzie oddziaływać kolektywnie na wszystkie znaki zodiaku. I zacznijmy może od Strzelców, gdzie znajdować się będzie księżyc. Niezaprzeczalnie będzie to moment zwrotny w waszym życiu. Fokus jest na was, na was samych, na to, jak postrzegacie siebie, czy wierzycie w siebie, czy szanujecie siebie, czy opiekujecie się sobą. To czas, w którym możecie poczuć taką inspirację do eksperymentowania na przykład ze swoim wyglądem. Możecie ro-, rozpocząć jakieś diety, jakieś projekty, które mają na celu zadbanie o wasze ciało fizyczne. To czas również skonfrontowania się z relacjami, jakie tworzycie z innymi ludźmi. Czy jesteś szczera i prawdziwa w tych relacjach? Czy pozwalasz sobie być sobą w tych relacjach? To też czas podjęcia decyzji o zawarciu na przykład małżeństwa, ale również o rozstaniu. Chiron stoi do Was w trygonie, a więc możecie teraz, tak jak nigdy, dosłownie uzdrowić swoje życie, uleczyć te rany, z którymi borykacie się może od lat. Koniecznie wyciągnijcie teraz te upiory z szafy, bo to wspaniały czas, aby pożegnać je po prostu na zawsze. Skorpiony. Dla Was to czas ruszenia wręcz z posad spraw związanych z poczuciem własnej wartości. Macie potężnych sprzymierzeńców. Jowisz i Neptun w rybach tworzą trygon do Waszego znaku, więc możecie teraz osiągnąć wręcz szczyty swoich możliwości intelektualnych, ale też podnieść swoją świadomość.
Obudzić się po prostu, obudzić się z tej iluzji ograniczeń i starych schematów. Zacząć szanować samego siebie i zrozumieć, że zasługujesz po prostu na wszystko, co najlepsze. Będą teraz aktywowane dla Was kwestie związane z finansami, pracą, nowym biznesem, z majątkiem. Również z tym majątkiem rodowym, z ziemią, ojcowizną, ponieważ dodatkowo będzie podkreślał te aspekty Mars, stojąc do Waszego znaku w pięknym trygonie. Więc teraz macie szansę stworzyć naprawdę taki silny fundament bezpieczeństwa finansowego na długi czas. Taki swój bezpieczny i pełen piękna i miłości dom. Dom, w którym celebrowane są Twoje wartości życia, dostatek i obfitość. Więc skorzystaj z tego czasu, bo to ogromne błogosławieństwo wszechświata. Nie ograniczaj się w swoich kreacjach. Wszystko jest w zasięgu Twojej ręki. Ważne, żebyś sama pozwoliła sobie po prostu po to sięgnąć i z tego skorzystać. Wagi. To czas postawienia przede wszystkim na komunikację, gromadzenia i przetwarzania informacji, umiejętności, dokształcenie się, abyście miały wszystko, co jest potrzebne do osiągnięcia sukcesu i spełnienia. To czas wyjścia na szerokie wody z tym, co robicie, bez ograniczeń mentalnych, wstydu czy lęku. Merkury, Wenus i pełniowe Słońce w znaku Bliźniąt wspierają Was trygonem, więc macie niesamowicie lotny i kreatywny umysł teraz, taki analityczny umysł. Jesteście błyskotliwe i jeszcze bardziej miłe, takie uprzejme niż zwykle, więc chętnie inni pomogą Wam, jeśli tego potrzebujecie. A również Saturn chętnie Was teraz wesprze i pomoże tworzyć duże rzeczy w Waszym życiu. Więc wszelkie działania administracyjne, rozpoczynanie działalności, jakiś handel, staranie się o pracę będą dla Was teraz zakończone w dużej mierze po prostu sukcesem z tym Saturnem. To świetny czas na zaistnienie w mediach społecznościowych, rozpoczęcie działalności edukacyjnej, jakiegoś sklepu internetowego, blogów, wszystkiego, co dotyczy komunikowania się z innymi. Panny, światło pełniowe u Was będzie skierowane na sprawy związane z rodziną. Zarówno rodzicami, Waszym rodem, ale również rodziną, którą same już tworzycie. Trzeba będzie skonfrontować swoje podejście do rodu, spuścizny, jaką otrzymałaś od pokoleń. Księżyc znajduje się w kwadraturze do Waszego znaku, a i ascendent znajduje się w Waszym znaku, więc bardzo ważne jest dla Was zmierzenie się z tymi sprawami, które nie są do końca załatwione.
Czy materialnie, może jakieś kwestie spadkowe, dogadanie się z rodziną, ale również kwestie Twojego takiego połączenia mentalnego, energetycznego z rodem. Mars w znaku Raka tworzy sekstyl z Waszym znakiem. To wyjątkowo sprzyjający moment dla Was, aby wyrzucić z siebie wszystkie zalegające żale i traumy związane z rodziną. Bo w ten sposób oczyszczasz nie tylko swoje życie, ale również wszelkie traumy i wszystkie obciążenia całego rodu, które mogły nieść się generalnie z pokolenia na pokolenie od wielu, wielu lat. Dzięki oczyszczeniu i wybaczeniu będziesz w stanie teraz zbudować taki zdrowy, własny dom, własny, silny fundament, dający Ci poczucie bezpieczeństwa i tą taką świadomość, że nie jesteś sama, bo stoi za Tobą cały Twój ród, wspierając Cię jak tylko potrafi. Zachęcam również do obejrzenia filmu, w którym opowiadam o Marsie w znaku Raka, bo będzie to bardzo ważne przesłanie właśnie dla Was podczas tego zaćmienia. Lwy. To dla Was wyjątkowo naprawdę sprzyjający czas. Księżyc ustawia się dla Was w trygonie. Podobnie jak Wenus, Merkury i Słońce. To czas potężnych zmian i możliwości wykreowania wszystkiego, tak naprawdę co zapragniecie. Odkrycie jakichś talentów, które zostaną dostrzeżone przez duże grupy ludzi. Możecie teraz tak pokierować swoim życiem, żeby robić to, co naprawdę kochacie, co sprawia Wam radość, co może przynieść Wam sławę, powodzenie i pieniądze. Brzmi spektakularnie, ale tak naprawdę teraz może być. Więc twórzcie sztukę, kreujcie piękną wersję swojego życia, otwierajcie nowe przedsięwzięcia, pokazujcie się ludziom, prezentujcie swoje talenty innym, swoją twórczość. Teraz macie szansę zaistnieć i błyszczeć, tak jak to zazwyczaj lubicie. To też wspaniały czas na staranie się o dziecko, jeżeli oczywiście tego pragniecie. I ogólnie jest to czas, w którym warto skupić uwagę na dzieciach. Zastanowić się nad tym, czy wiecie, jakie potencjały mają wasze dzieci. Czy je wspieracie? Czy są szczęśliwe? Jaki macie z nimi kontakt? To też wspaniały czas na wspólny rodzinny wyjazd, taką integrację, wspólne zabawy, podczas których możecie uczyć swoje dzieci kreowania swojego życia w piękny i taki pozytywny sposób. Raki. To czas, aby skupić się na swojej pracy, zweryfikować, czy to, co robisz nadal jest dla Ciebie wystarczająco satysfakcjonujące. To czas Rezygnowania z pracy, w której czujesz się ograniczona, wykorzystywana albo poniżana. Chiron stoi w kwadraturze do Twojego znaku, więc konfrontacja z tym, co Cię w życiu rani, ogranicza w jakiś sposób, będzie pewnie nie do uniknięcia. Ale myślę, że to bardzo dobrze, bo też lepiej niż kiedykolwiek teraz możesz załatwić te sprawy. Raz na zawsze. Pozbyć się swojego, ze swojego życia tego, co ściąga Cię w dół i nie pozwala Ci żyć szczęśliwie i spokojnie. Bardzo dobry czas na znalezienie nowej pracy, wysyłanie C V, więc koniecznie rób to w tym czasie. Jeżeli szukasz pracy, wysyłaj C V, przeglądaj ogłoszenia, bo Mars, będący teraz w Waszym, y, szóstym domu, który aktywuje zaćmienie, u Was może naświetlić jakąś Waszą umiejętność, która okaże się komuś wręcz niezbędna. I w ten sposób możesz znaleźć w nowym, możesz się znaleźć w jakimś nowym miejscu pracy, gdzie będziesz doceniona, o-, otoczona przyjaznymi ludźmi i dobrą wypłatą. Może też zmienić się Wasz dzień codzienny. Może to być wpływ na przykład nowej pracy albo chęć zadbania o siebie, o swoje zdrowie, zmieniając chociażby codzienne niezdrowe nawyki. Co nam wszystkim wychodzi zawsze na dobre, jak wiemy, więc powodzenia. Bliźnięta. Dla Was Księżyc znajduje się oczywiście w opozycji. Czas więc, aby wziąć pod uwagę relacje, wziąć pod lupę relacje wręcz, jakie tworzysz z innymi. Na każdym poziomie. Relacje w pracy, czy są oparte na wzajemnym szacunku, sprawiedliwości, w domu, czy członków rodziny traktujesz z szacunkiem, zachowując ich godność, czy nie nadużywasz swojej pozycji, aby zastraszać innych na przykład, wymuszać na nich posłucze-, posłuszeństwo albo uległość. Jak traktujesz dzieci? Czy szanujesz ich suwerenność? Jak traktujesz swojego psa? Czy szanujesz jego potrzeby? Czy dbasz należycie o jego zdrowie, o jego komfort psychiczny? Czy korzystasz z tej cudownej możliwości, jaką jest nawiązanie bliskości z tak cudowną istotą, od której możemy uczyć się bezwarunkowej miłości przez cały czas? To też temat Twojego związku. Czy masz relacje oparte na takim solidnym fundamencie, którym jest miłość, nie zakochanie, dobro, które ma na względzie zarówno własne, jak i naszego partnera. Czy potrafimy być partnerem, a nie jakimś tłamszącym kogoś bluszczem? Czy potrafimy być asertywni, kiedy ktoś z kolei zachowuje się jak bluszcz w stosunku do nas? Czy potrafimy wznieść się ponad potrzebę akceptacji za cenę naszego komfortu, wolności i zwykłej radości życia?
Bo bardzo ważne pytanie, nad którym trzeba się pochylić podczas tego zaćmienia, to właśnie jak tworzę relacje, czy jestem w nich szczęśliwa. Może to być czas też początku nowego związku, poznania kogoś nowego, ale również z kolei może być to czas zakończenia relacji, która już zakończona być powinna. Byki. Światło zaćmienia bez żadnej taryfy ulgowej rozświetli wręcz każdy zakamarek waszej duszy. To czas wychodzenia na wierzch wszystkiego, co pochowałaś gdzieś po kątach od lat. Teraz będziesz musiała zmierzyć się z tym, ze swoimi lękami, traumami. Przygotuj się na to. Zaplanuj sobie na to czas. Znajdź pasującą Tobie metodę oczyszczania. Pamiętaj, że im więcej zostawisz podczas tego zaćmienia, zrobisz więcej miejsca na nowe, które będzie mogło po prostu rozgościć się w Twoim życiu, bo będzie miało na to miejsce. A możesz liczyć teraz na pojawienie się kogoś, kogo można nazwać szumnie bliźniaczym płomieniem. Pluton tworzy trygon do Twojego znaku, więc wesprze Cię w kwestiach finansowych przede wszystkim. To dobry czas na zwiększenie swoich dochodów. To czas, kiedy możesz poznać kogoś, kogo możesz nazwać autorytetem albo wysoko postawioną osobę, która może Ci pomóc, doradzić w czymś, doradzić coś w kwestiach dotyczących inwestycji, nieruchomości, jakiejś lepszej pracy. To też czas przypływu pieniędzy idących od innych. Więc może to być spadek, może jakaś dotacja, jakaś spłata zapomoga, więc zwróć na to uwagę. Barany. To dla Was naprawdę super czas. Macie wsparcie wszechświata z każdej strony. Księżyc ustawia się w trygonie do Waszego znaku. Możecie z powodzeniem zrobić porządek w swojej głowie, można tak powiedzieć. Zastanowić się, jakie wartości są Waszymi wartościami. W co ja tak naprawdę dzisiaj wierzę? Co jest moją prawdą? To czas zdobycia wyższej własnej świadomości. To czas, w którym możesz wręcz doznać jakiegoś objawienia, zobaczyć więcej niż kiedykolwiek. Nagle wow, aha, to tak wygląda, aha, to o tym myślałam. Znaleźć właściwe rozwiązanie w różnych aspektach swojego życia, ale też jest to wspaniały czas na znalezienie celu, tego celu wyższego, celu wyższego całego życia. Poczujesz wielką potrzebę takiego jednoczenia się z ludźmi w imię dobrej sprawy. Będziesz chciała być bardziej użyteczna społecznie, robić coś, co nie tylko dla, będzie dla dobra twojego, ale i innych. To też świetny czas na naukę, na poszerzanie swoich horyzontów, na wyższe zrozumienie. Jeżeli masz jakieś niezałatwione sprawy, na przykład sądowe, mogą one zakończyć się teraz dla Ciebie szybko i pomyślnie, więc powodzenia.
Ryby. To dla Was bardzo, bardzo mocny czas z tym Jowiszem w Waszym znaku. Dodatkowo zaćmienie będzie aktywować sprawy związane z Waszą karierą zawodową, pracą, statusem społecznym, ale też jakimś wyższym celem. Więc to bardzo dobry czas, aby zamknąć wszelkiego rodzaju działalności, które ciążą Ci w jakiś sposób. Może od jakiegoś czasu czujesz, że nie masz już natchnienia, żeby robić dłużej to samo, żeby je dalej prowadzić. Ani satysfakcji nie czujesz z tego, co robisz. To świetny czas na szukanie nowej pracy, nowych wyzwań. Możesz teraz otrzymać awans w pracy, który będzie się wiązał z większą odpowiedzialnością, ale też takim większym uznaniem i większymi pieniędzmi. Jednak na początku może to być dla Ciebie spore wyzwanie i taka ciężka praca, ale ona zostanie odpowiednio nagrodzona. Więc świetny czas zajęcia się przede wszystkim swoją karierą, wejściem na drogę swojego powołania, aby robić to, co naprawdę kochasz, w czym jesteś dobra i dobrze się po prostu z tym czujesz, a wtedy na pewno to Ci wyjdzie. Wodniki. Dostajecie nowe szanse i możliwości zrealizowania projektów naprawdę na dużą skalę. To są tego typu działania, które mają na celu spełnić po prostu nasze marzenia. Potrzebna tu będzie systematyczność i wytrwałość, ale efekty będą niesamowite i długofalowe. Ważne, aby słuchać siebie, robić to, co czujesz, co kochasz i po swojemu. To, bo tutaj nie sprawdzą się takie doświadczenia innych. Nie wystarczy coś skopiować, co kiedyś działało. To ma być nowa, świeża wizja, przepełniona entuzjazmem, pasją do działania. I takie właśnie przedsięwzięcia mają szansę zaistnieć i cieszyć się naprawdę długofalowym rozwojem. Tu również istotny jest sposób przekazu, takiego dotarcia do odbiorcy. Zdecydowanie ma być to oparte na nowych technologiach. Nowy sposób przekazu, tworzenie sieci połączeń z odbiorcą w internecie, łączenie się z podobnie myślącymi ludźmi na szeroką skalę. To też świetny czas na spotkanie jakiegoś mecenasa, który może Wam teraz pomóc znaleźć jakieś odpowiednie kontakty albo przedstawić Wasz projekt odpowiednim ludziom, więc miejcie szeroko otwarte oczy. Koziorożce, to czas rozstania się z tymi sprawami w Waszym życiu, które są już tylko jakimś niepotrzebnym balastem. To zdecydowanie moment, taki moment zwrotny w Waszym życiu po prostu. Moment, w którym zrozumiecie, którą drogą chcecie iść i co już należy po prostu skończyć, a co jest ważne i warte Waszego zaangażowania dalej.
Mars w znaku Raka stoi w opozycji do Waszego znaku, więc ważne będą dla Was sprawy związane z domem i rodziną. Zachęcam do obejrzenia filmu o Marsie w znaku Raka, który robiłam niedawno, bo ta energia będzie właśnie szczególnie ważna dla Was podczas tego zaćmienia. To będzie czas, w którym będziecie konfrontować się ze sprawami związanymi z Waszą rodziną, z Waszym domem, takim głębokim poczuciem bezpieczeństwa, samą wartością, jaką jest dla Was rodzina. To też czas zwrócenia uwagi na kwestie majątkowe, nieruchomości, ziemię rodową. Możecie teraz też poczuć chęć zmiany miejsca zamieszkania albo powrotu z kolei w rodzinne strony. Ważne, abyście dały sobie więcej akceptacji, ciepła i poczucia bezpieczeństwa, bo wtedy te uczucia będą z Wami na długo i będą wspierały Was w Waszych działaniach. Kochani, życzę wszystkim powodzenia w tym potężnym czasie i abyśmy wszyscy po tych zaćmieniach byli o krok dalej i bardziej szczęśliwi i otwarci na to nowe, co idzie i piękne. Powodzenia. Pa!